Oby Olga zechciała mi pomóc. Moja córka. Mariciu. Spokojnie. Jak się czujesz? Jak się czujesz? Boli mnie. Miałaś wypadek. Jesteś ranna. Poważnie? Zrobili badania. Analizują je. Jak doszło do wypadku? Prowadziłam. Byłam zdenerwowana. Oh, Gdzie to się stało? W pobliżu... Teatru Principal. Co? Dojeżdżając do niego uderzyłam w zaporę. Kiedy... Co tam robiłaś? Jechałam do Maricuj. Już tu nie mieszkamy. Więc co pani tutaj robi? Odwiedzam moją przyjaciółkę Olgę. Mówi prawdę. Wyprowadziły się. Mieszkanie stoi puste. Proszę więc mnie zaprowadzić do nowego. Nie. Muszę porozmawiać z Mariciuj. Nie, bo ona nie chce pana znać. I tak ją odnajdę. Tu jej pan nie znajdzie. Dobrze, że sobie poszedł. Mówiłam, że tu nie mieszkamy. Zaraz przyjdzie Mariciuj. To prawda. Wymknę się tak, żeby mnie nie zobaczył. Niech sobie puka. Nie mów mu, gdzie mieszkamy. I jeszcze czego? Idź, prędko. Kandelaria. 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 Kandelaria, Kandelaria, Candelaria, Proszę nie komplikować mi życia. Nie mogę Pana zabrać tam, gdzie mieszkamy, bo Mariciuj mnie udusi. Nie chcę o Panu słyszeć. Ani nawet rozmawiać. Zapomniała o Panu. Czemu Pan nalega? Po co ten upór. i naprawdę już mnie nie kocha? Nie powiedziała panu? Powiedziała ze sto razy. To czego pan jeszcze chce? Porozmawiać z nią. W kółko to samo. To Licha, to on. Opowiedz mi coś. Teraz Twoja kolej. Włożę nową sukienkę. Z jakiej okazji idziesz do restauracji? Na chrzciny. Czyje? Ja? Synka Beatriz. Nie znam żadnej Beatriz. To nowa przyjaciółka Rosillo. Grała w teatrze razem z ciocią Elsą, kuzynką taty. To już wiem, o kogo chodzi. Widziałam tego Dzidziusia, jest śliczny. Marichui obiecała mi Bobaska, ale nic z tego. A tak bym chciała mieć braciszka. Jaki miałby być? Różowiutki. Z czarnymi włoskami i dużymi oczami. I kochałby mnie tak jak ja jego. Co ty na to? A co powiesz na tego tutaj? Ale fajny. Jak to zrobiłaś? Mój brat będzie jak ten aniołek. Daj się złapać. Chcecie przytulić. Rozmawiałam z nią, ale nasza córka wzgardziła mną. Nie chce o nas słyszeć. A ten bardziej o mnie. Dlatego nie odważyłam się powiedzieć jej prawdy. Nie odważyłam się. Uprzedzałem cię. To zabolało. Wyszłam z teatru załamana. I wtedy spotkałam tego człowieka, Amadora. Powiedział mi, lepiej nie mówić, że pani jest jej matką, bo znienawidzi panią jeszcze bardziej. Ten facet ma rację. Postanowiłam jednak z nią porozmawiać powiedzieć prawdę. Chciałam zaryzykować. Byłam zdenerwowana. Prowadziłam nieuważnie, i nagle uderzyłam w zaporę. Straciłam przytomność. Co pani jest? Mnie? Co mi jest? Właśnie wygląda pani na przerażoną. Ja? śmiechu warte. Wydaje się panu. Gdyby juan Miguel był ze złota. To byłabym bogata, bo ciągle go spotykam. Prześladuje mnie. Nie rozumie, że nie chce go znać? Skąd ten upór, skoro znalazł sobie inną? Wszystko przez pana. Nie może pan zrozumieć, że Mariciuj nie chce pana widzieć? Wolę jej się nie narażać. Naprawdę wychodzi za mąż? Jasne. I to wkrótce. Dlatego nie zaprowadzę pana do niej. Bo co będzie, jak natknie się pan na jej narzeczonego? Rozpęta się awantura. A przecież pan też się żeni. Owszem, z kobietą, która mnie potrzebuje i będzie dobrą matką dla mojej córki, oddałaby za mnie życie. Ale najważniejsze, że będzie dobrą matką dla mojej córki, co nie udało się Marićuj. Może i jest dobra, ale siedzi w więzieniu. Pańska wybranka to morderczyni.

Chodźmy stąd. Zanim wróci i mnie przyłapie. Prędko. A jak nas przyłapie, to dopiero się narobi. Nie chcę do tego dopuścić. Wejdźmy do mieszkania Olgi.